No. Witajcie, z tej strony Jarol2K, witam bardzo serdecznie, przed wami Battlefield 4. Ostatnio jak grałem WW3, mówiłem, że nagram Battlefield 4, więc stwierdziłem, że nadszedł ten moment tydzień po WW3. I co? Gramy Mistrza Broni, czyli chyba najnowszy tryb, jaki był dodany do Battlefield 4 podczas jeszcze jego wsparcia. Jest to tryb, gdzie <laughs> szczerze ciężko się gra, w sensie ciężko mieć jakieś bardzo dobre KD. Zazwyczaj nie jest większe niż 2-0, zazwyczaj bardziej oscyluje wokół 1-0. A jak ci się trafi jakaś tragiczna broń, to będzie jeszcze gorzej. Bo na przykład mi się trafił raz kiedyś jakiś taki pistolecik i na przykład 10 razy <laughs> umarłem, nie mogłem nikogo zabić z tej broni. Więc ten tryb jest taki dla sprawdzenia się, czy faktycznie jest się dobrym, czy nie. Gram w ogóle, o Jezu, 6 na 6, przed chwilą było 8 na 8, jak się gra zaczynała. Ale widzę, ludzie już trochę powychodzili, czyli gramy tak esportowo troszeczkę. Nie sądziłem, że kogoś zabiję, pewnie już miał mało HP bardzo. To wszędzie tylko jak ktoś umiera, nie? Jezus. Jezus, prawie tego też zabiłem, tylko za długie... Jest zaliczone jako zabicie, czyli zaliczyło ją. I co, no tutaj kurde, wiecie, WW3, WW3, tam jest wspierana gra, ale jakoś nie ma tej chęci grania, tak jakby szybko się kończy. A tutaj ta gra ma 10 lat na karku. Jeszcze nie ma, potem jak będzie 10 lat miała, to wam powiem, bo na pewno jakiś odcinek nagram. Ale teraz po prostu ta gierka ma no, swoje lata po prostu, a ja normalnie jak sobie zobaczycie moją historię gier, to gram praktycznie co miesiąc, co tydzień, ostatnimi czasy nawet ze znajomymi codziennie sobie coś tam gramy, więc kurde no, po prostu gra jest świetna, nie? Jakieś lasery, co to jest, to nasi? No nie no kurwa, razem siedzą, co to ma być? No dalej, przeskakuj, trzeba szybko plecy zrobić. Kurde, no jednego zabiłem, niestety ten pierwszy nie dał się tak łatwo zabić, wolałem już zabić tego, co drugi wbiegał. Na razie jest bardzo dobrze, 6-2, ale przed wami jest snajperka, czyli coś, czym nie gram zbyt często. I tutaj czuję, że będzie problem. Kurde, nie sądziłem, że tak łatwo będzie się grało. Ej, może jednak nie będzie problemu z snajperką. No. Jednak będzie <laughs> chyba. To był taki lucky shot. <gasps> Ten pierwszy to był giga lucky shot. Uuu, ale respawn, respawn Boga po prostu. Respije się typowi przed oczami. Na blisko snajperka nabija na hita, pamiętajcie, to w sumie jest ważna rzecz, o której dużo osób nie wie. No, jedna osoba wyszła bardzo fajnie.
No nie, zabijcie go! Zabij go! No kurde. Zemsta! Jezu, jaką miał serię zabić. W ogóle <laughs> jakie levele są wysoko, co jest? Zobaczcie, ja na przykład mam tak tyle samo punktów, co chłop, co ma się... O, teraz siódmy level mnie wyprzedził, nie? Więc to naprawdę, naprawdę tutaj ta gra definiuje prawdziwych, dobrych graczy, a nie tych, co się przyzwyczaili do jednej broni po prostu, nie?
我发现了一名敌兵。
Tu już będzie czysto raczej. Kurde, już 5 na 5 się zrobiło, no kurde. Co prawda nie nagrywam tego o jakiejś popularnej godzinie, bo jest blisko północy w Europie i to jest dzień taki, wiecie, normalny, a nie jakiś weekendzik, więc
发现了一名敌兵。
jest zaznaczony, wiem gdzie robi, gdzie idzie. Smurf z 1000. Jest pierwszy u nich? Nie jest, no to tak chujowo smurfuje. <laughs>
我看到了
Oj, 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 oj. A jednak udało się go zabić jeszcze.
敌机枪。
O nie, snajperka. Nie, to nie jest snajperka, to jest wyborówka. Jaki lucky shoty tutaj dzisiaj walę tymi brońmi, którymi...
敌军机枪。
O nie, zaczynają się problemy, <laughs> zaczynają się problemy, moi drodzy. To jest broń, którą wydaje mi się dużej ilości osób nie będę potrafił zabić. Jest pistolecik.
发现敌兵。
Jestem dzisiaj jakimś wymiataczem, come on. <gasps> Let's go! No i AD 0 mnie zabił.
我看到了敌人。
Jej, następna brońka. O, z shotgunika mu nie siadło? Bulldog w ogóle. Bulldog był jedną z najbardziej OP broni kiedyś. Ja pierdzielę, myślałem, to jest wyborówka.
我看到了敌军机枪。
Yeah! O, będzie, gdzie będzie. Uuu, baby! O, na razie wam powiem, pewnie tego nie widzieliście, bo wam to wycinam. Ale na razie mam bardzo złą passę.
看到了敌军猎击手。
Okej, chłop idzie do budynku. 24-11 już się zrobiło. Wcześniej było o wiele lepiej.
Okej, to siadło. Ajajaj, to już nie siadło. Yeah! <laughs> Premia za powrót 60. Pamiętacie, jak było 11 przed chwilą? Już jest 17. Naprawdę dla mnie bronie są niektóre takie totalnie do wywalenia. Na przykład Deaglem. Deaglem gram dużo. Deagle to jest często moja druga broń. Chociaż powinienem to zmienić na coś bardziej szybszego, ale no naprawdę Deaglem zrobiłem już dużo. Uuu. No i Deaglem, moi drodzy, umarłem tylko raz. Więc nie ma takiego problemu wielkiego. Ale zobaczymy teraz, mam snajperkę, która się ładuje. Moi drodzy, ładuje. <laughs> I to godzinami, no to świetnie. O Jezus, to ma przybliżenie 15 tysięcy, nie? <laughs> Jak ja mam z tego kogoś zabić? To ktoś się nie może ruszać chyba cały czas. O! Jest hitmark, rozjebałem pół ściany. No! Jest! Normalnie taka taktyka jak ten jeden typek tu wcześniej był, nie? Tak z tyłu i kurde czekam tylko. Tu jest dosyć długa droga. Jak ktoś tam mi idzie, no to widzę to z kilometra, nie? Ho, moi drodzy! Moi drodzy, przedostatnia broń. Tym razem jest to łuk, którego powinno być według mnie łatwiej kogoś zabić niż z tej snajperki. Już pierwszy frag, no i pięknie. Jezus! Czemu nie umarł?
发现敌兵。
A! Moi drodzy, jest kosa. Sopelek lodu, nie kostka, przypadkowo powiedziałem wcześniej. Kurde no, nie mogłem przeskoczyć. A to już był mój frag. Yeah, w ostatnim momencie prawie ktoś mnie zabił, ale normalnie bardzo fajnie. Dobra, moi drodzy, to by było tyle. Najnowszy trybik w najlepszym Battlefieldziku, w najlepszym FPS-ie, w którego aktualnie najwięcej gram chyba, jeżeli chodzi o FPS-y. I to tyle, nie? Pograjcie w BFA, jak jeszcze nie graliście. Do następnego odcinka. Pa, pa.